Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Produkt Gtechniq Halo został wypuszczony na rynek już kilka miesięcy temu, natomiast my w tych foliach tak mocno nie siedzimy, ponieważ sami nie aplikujemy folii. Natomiast udało się w końcu trafić na samochód naszego stałego klienta, gdzie na, sam, na cały przód poszła folia bezbarwna P P F, natomiast na reszcie jest tutaj powłoka. No i z tego powodu postanowiliśmy przetestować w końcu Gtechniq Halo. Powłoka dedykowana do folii, do wszystkich rodzajów folii, zarówno tych bezbarwnych, zabezpieczających, które teraz są najbardziej popularne, jak również do wszystkich folii do zmiany koloru auta. Przeznaczona do folii w połysku, jak i w macie. To jest ciekawe i o tym za chwilę wspomnimy, ponieważ zrobiliśmy taki na szybko teścik, czy rzeczywiście działa fajnie na macie i zbyt mocno nam nie wybłyszcza. Ktoś może powiedzieć, do czego powłoka na folię? Słuchajcie, no folia też ulega jakiegoś, jakiemuś tam zniszczeniu, tak samo jak i lakier. Zazwyczaj te folie, tak jak mówiłem, nie mamy zbyt dużego doświadczenia, natomiast z moich obserwacji wynika, że są dosyć tępe. A fajnie byłoby nadać tej powierzchni śliskość, ponieważ wszystkie zanieczyszczenia, szczególnie robactwo czy też kamyczki, są w stanie łatwo prześlizgnąć się tak naprawdę przez ten lakier dzięki tej śliskości. No i tutaj ta powłoka naprawdę daje niesamowitą śliskość. E, tutaj byliśmy, no powiedziałbym, w szoku i fajnie by było, gdyby wszystkie powłoki do lakieru również dawały nam taką śliskość. Jeżeli chodzi o sam efekt wizualny, do końca nie wiedziałem, czego się spodziewać, szczerze mówiąc. Myślałem, że a, już więcej tutaj się nie da osiągnąć, no bo folia przecież bezbarwna daje fajny efekt. No, troszeczkę się myliliśmy i podczas aplikacji tutaj na auto naprawdę widać było to przyciemnienie tej folii. To było niesamowite. Nawet jeżeli maskę robiliśmy na mniejsze, tak na trzy podzieliliśmy sobie tak naprawdę, to ta różnica była rzeczywiście widoczna. Mamy oczywiście poprawę hydrofobowości, natomiast to będziemy obserwować. Tak naprawdę są to nasze pierwsze wrażenia z użycia tej powłoki, więc za jakiś czas będziemy Wam zdawać relację, jak to wygląda na tym samochodzie. No i oczywiście zabezpieczenie przed promieniowaniem U V. Pamiętajcie, że te folie, tak jak i lakiery, mogą żółknąć, więc powłoka ma za zadanie odbijać te promienie, żeby folie bezbarwne nie żółkły, czy folie kolorowe nie traciły tego koloru. Jeżeli chodzi o samą aplikację, może teraz kilka słów. Trochę podobna do Exo, natomiast na pewno nie jest to Exo, to od razu Wam mówię, tak porównując te dwa produkty, jest to coś zupełnie innego. Natomiast kładziemy również w dwóch warstwach. Dosyć obficie zalewamy, szczególnie na początku, aplikator.
I możemy to rozprowadzać sobie kolistymi ruchami, dzięki temu mocno to wetrzemy. Oczywiście bez żadnego docisku, dlatego trochę więcej produktu na ten aplikator na samym początku. Zauważyliśmy, że najlepiej położyć sobie taką powierzchnię mniej więcej czterdzieści na czterdzieści, rozłożyć, dolać i kolejny element. I tak naprawdę możemy zrobić takie dwie czterdzieści na czterdzieści i wtedy dopiero docieramy. No i ta pierwsza faza, tutaj ja osobiście trochę się przestraszyłem, bo było bardzo tempo. Mówię, uuu, będzie problem, będzie problem. Natomiast gładka mikrofibra, prostymi ruchami rozcieramy, rozcieramy, zbieramy ten nadmiar i później druga strona mikrofibry, czy druga fibra i już wtedy kolistymi ruchami bez docisku docieramy finalnie tą powłokę i wtedy już wyczuwamy od razu tą fajną śliskość. Jeżeli mielibyście problemy z jakimiś smugami, mazami już pod L E D-em, bo tak naprawdę to, y, będziecie widzieli wstępnie, wiadomo, to przycie-, te miejsca takie bardzo przyciemnione, jak to jest przy powłoce, więc to wszystko sobie docieramy, wiadomo, w takim tym miękkim oświetleniu fotograficznym, jak to my mówimy, czyli gasimy świetlówki, halogeny na jasny sufit i wtedy mamy taką fajną łunę i to dobrze widać. Natomiast później L E D czy punktowe światło, obserwujemy, czy jest wszystko dotarte i tutaj jest ciekawa sprawa, bo nie możemy być nadgorliwi. Po prostu wstępnie dotrzyjcie sobie to wszystko kolistymi ruchami. Jeżeli jest jakaś taka, może nie tyle smuga, co właśnie hologram pojawiający się w tym punktowym świetle, to on Wam odparuje. I nawet po kilku minutach znowu chcieliśmy wzbudzić tą powłokę, więc przecieraliśmy w jednym kierunku. Dosłownie kilka sekund i wszystko odparowuje, wchłania się. Także to jest bardzo fajne dla tej powłoki i, i, i to później nie wraca. Aplikujemy na, na no, pff, cały samochód, no to rzadko się zdarza, żeby folia była na całym samochodzie, ale jeżeli zaaplikujecie nawet na przód i cały przód, w sensie maska, błotniki, zderzak, e, jakieś elementy typu progi czy piano, to później możecie od razu rozpocząć aplikację tej drugiej, e, drugiej warstwy. Po zaaplikowaniu Halo możemy odczekać w granicach dwóch do pięciu minut, także warto, tutaj warto w ogóle spojrzeć na czas w momencie, kiedy startujecie z aplikacją i tak naprawdę od tego momentu powinno się ten czas mierzyć. Jeżeli ta sama aplikacja trwa, nie wiem, około dwóch minut, to w zależności od temperatury, tak jak my dzisiaj tutaj, od razu zaczynaliśmy sobie docierać. Najpierw te proste ruchy, później koliste. Jeżeli jest chłodniej, no to możemy wydłużyć ten czas nawet do pięciu minut, to wyczujecie, natomiast nie przesadzajcie z tym czasem, bo będzie bardzo, bardzo tempo podczas tego pierwszego dotarcia. Powinno być trochę, ale też nie za mocno. No i raczej, jeżeli chodzi o aplikację produktu, bardziej na bogato. Ta folia widać, że mocno pije ten produkt, więc jeżeli dacie ubogo, to będą duże problemy z dotarciem, więc tutaj raczej stosujmy się do tych zaleceń, żeby było troszeczkę więcej tego produktu, żebyśmy mieli więcej czasu, swobodę rozłożenia tej powłoki i później trochę łatwiejsze dotarcie. Niestety nie mieliśmy dzisiaj żadnej folii matowej, tak luzem, jeżeli chodzi o jakiś skrawek matowej, satynowej. Natomiast nasze drzwi i parapet od strony właśnie pracowni są oklejone folią. To nie jest jakiś z górnej półki folia, natomiast no, chcieliśmy zobaczyć przynajmniej stopień tego wybłyszczenia, bo jak wiemy, woski, różne sealanty, powłoki, nawet czasami produkty, które są wręcz dedykowane do matu, mimo wszystko bardzo mocno wybłyszczają powierzchnię. Tu jest duży plus dla, dla Halo, ponieważ owszem, przyciemnia nam tą powierzchnię, natomiast to przyciemnienie jest naprawdę niewielkie, wręcz bym powiedział bardzo pożądane, ponieważ ten mat został fajnie wyrównany. Obok możecie zobaczyć dla porównania, jak powierzchnia wygląda po, po wosku, no bo te drzwi kiedyś po prostu nawoskowaliśmy i, i więc możemy od razu zobaczyć, jak to wygląda, że to wybłyszczenie jest dużo, dużo większe. To jest bardzo, bym powiedział, takie obiecujące, tak, dobrze rokujące, no bo jednak dużo osób szuka do matu powłok czy zabezpieczeń, które naprawdę utrzymają ten mat. Może nie, jeżeli ktoś chce naprawdę mieć taki już suchy, suchy mat, no to nie, to, to, to aż tak dobrze nie ma, bo tutaj nie ma sytuacji, że tak jak było po odtłuszczeniu jest tak samo, ale naprawdę to przyciemnienie jest takie w punkt, czyli jest lekko to przyciemnione, smacznie to wygląda, nie ma żadnych mazów, smug, też fajnie się to dociera, moim zdaniem dużo lepiej niż jakiś wosk czy quick detailer. Słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek z tych naszych pierwszych wrażeń yy, dotyczących produktu Gtechniq Halo. Yy, tak jak wspomniałem na początku, będziemy Was oczywiście na bieżąco informowali, jak ta powłoka zachowuje się na tym samochodzie i na ile nam e, ułatwi mycie tych powierzchni i dalej ją oczywiście zabezpieczyć. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.